Witajcie, jestem Wojtek i dzisiaj czwarta część na temat broni Power Rangers, znaczy broni mocy. Mamy na tapecie buzdygany mocy i buzdygany szokowe, tak więc lecimy Power and Shock Moles, czyli buzdygany. Czyli maczugi, pałki przyjmują formę broni obuchowej o krótkim trzonku i utwardzonej głowicy. Mocną stroną buzdyganów mocy jest możliwość regulowania ich pola siłowego. Dzięki temu można przy ich pomocy zarówno przebić się przez grubą ścianę, jak i chwilowo ogłuszyć przeciwnika. Taktyczna elastyczność tej broni sprawia, iż jest ona preferowanym narzędziem pracy dla sił egzekutorów imperialnego prawa. Oddziały szturmowe adeptus arbites korzystają z buzdyganów mocy, łącząc ich potencjał z tarczami supresyjnymi w ulicznych walkach imperialnych metropolii. Broń ta jest bardzo podobna do buzdyganów szokowych, które zamiast ze standardowego pola siłowego broni mocy korzystają z ładunków elektrycznych. Choć, one, choć są one przeznaczone głównie do ułatwienia sprawowania kontroli nad tłumem przez siły porządkowe, w rękach dość entuzjastycznie nastawionego użytkownika mogą one stanowić śmiercionośną broń do walki w zwarciu. Jakie są warianty buzdyganów? Buzdygan mocy wzoru Agni, relatywnie mały i niedrogi w produkcji wariant buzdyganu, jest on cięższy w kierunku głowicy, przez co koneserzy broni mocy uznają wzór Agni za pozbawiony gracji. Nie jest ona preferowanym wyborem ani arbitrów, ani innych imperialnych sił, a zamiast tego traktuje się ją jako broń drugiej linii, czyli tam, gdzie nikt nie spodziewa się kłopotów. Większą popularnością cieszy się wśród załóg pojazdów, które cenią sobie relatywnie niewielkie rozmiary buzdyganu wzoru Agni. Podobnie jak wszystkie inne buzdygany mocy wzór Agni posiada wbudowany regulator natężenia pola siłowego. Kościany buzdygan, ta oburęczna broń obuchowa jest wykorzystywana powszechnie przez plemiona z planety wykręconego świata. Każda z tych szarych, kościanych broni jest pokryta runicznym pismem będącym dziełem lokalnych biomanserów oraz śladów po starożytnej krwi. Każda z nich jest także o wiele cięższa i zadaje większe obrażenia niż jakakolwiek inna broń wyrzeźbiona z kości. Każda z nich jest także o wiele cięższa i zadaje większe obrażenia niż jakakolwiek inna broń wyrzeźbiona z kości. Wraz z każdym miażdżącym uderzeniem te niezwykłe buzdygany zdają się nabierać prawdziwie białego blasku. Co ciekawe, z biegiem czasu od ostatniego zakończonego starcia wszystkie na powrót szarzeją. Buzdygan mocy wzoru Cyklopea – Ogromna i onieśmielająca oburęczna broń, unikatowa dla sektora Calixis. Te szczególne buzdygany zostały wyposażone w generator niezwykle potężnego pola zakłócającego, będącego w stanie rozerwać niemal każdą strukturę. Mają one jednak wyłącznie jedno ustawienie mocy maksymalne, jako broń zdolna do wgniecenia pojazdu pancernego w beton oraz posłania przeciwnika na kilkanaście metrów w powietrze. Jest ona zarezerwowana dla sił biorących udział w wyjątkowo agresywnych zamieszkach ulicznych. Opracowano ją z myślą o onieśmielaniu i rzucaniu na kolana przerażonych jej widokiem przeciwników Adeptus Arbites. Buzdygan Mocy wzoru Tokarskiego, lekki, smukły i elegancki model buzdyganu mocy, ta niezwykła, produkowana wyłącznie na zamówienie w sektorze Kalixis Broń, posiada kolczasty jelec i długi, prosty, niewyważony trzonek. Włada się nim bardziej jak mieczem niż maczugą, co frustruje część jego użytkowników. Krytycy tej broni ośmielili się nawet stwierdzić, iż jest ona wprost denerwująca i trudno stać się mistrzem w jej władaniu. Niemniej arbitrzy, służący w fortecach okręgowych na światach tokarskich, doceniają jej smukły kształt i wysoką efektywność w trakcie walk w ciasnych, kompletnie zablokowanych przez ludzi korytarzach lokalnych manufaktoriów. Ci, którzy poświęcają dość czasu na zaznajomienie się z wieloma różnymi dziwactwami buzdyganów mocy wzoru tokarskiego, są nawet zdania, iż jest to najlepszy z dostępnych wzorów w całym imperium. Widoczna na pierwszy rzut oka kruchość budowy tych buzdyganów jest zwodnicza, a ich wszechstronne pole siłowe jest w stanie zadać przeciwnikowi nie mniejsze obrażenia niż buzdygany mocy o większej wadze. Buzdygan mocy Meridius wzoru Mark 6. Preferowany wariant buzdyganów mocy wykorzystywany przez kosmicznych marines w trakcie Wielkiej Krucjaty i Herezji Horusa. Buzdygan mocy Ultima wzoru Arbites to wszechstronna, jednoręczna broń o dwóch ustawieniach mocy pola siłowego. Na niższym poziomie uderzenie głowicy jest w stanie ogłuszyć, a w rzadkich przypadkach nawet zabić trafiony cel, podobnie jak większość buzdyganów szokowych. Jednak na wyższym ustawieniu emitowana energia jest w stanie rozerwać powierzchnie stalowe, pancerze i ludzkie ciało. Buzdygany mocy adeptus arbites nie należy traktować wyłącznie w charakterze zwykłej broni białej, ale i symbolu imperialnego autorytetu, której obraz powinien automatycznie pojawiać się w umysłach wszystkich podstępnych kryminalistów na myśl o złamaniu prawa. Choć szeregowym arbitrom do pełnienia ich codziennych obowiązków wystarczą zwykłe buzdygany szokowe, to weterani z szeregów proktorów czy też z zastępów budzących lęk sędziów preferują pełnić służbę z przypasanym, imponującym buzdyganem ultima. Jakie są słynne buzdygany mocy, łamacz światów był ogarniętą złą sławą osobistą bronią mistrza wojny Horusa, najprawdopodobniej wykutą przez samego imperatora. Po zakończeniu się herezji w jej posiadanie wszedł Abaddon Profanator, który ostatecznie zniszczył łamacz światów na głowie ostatniego klona Horusa Luperkala, stworzonego w laboratorium przez Fabiusa Baila. Łamacz Kowadeł jest legendarnym młotem wojennym wykutym przez Fulgrima, prymarchę dzieci imperatora w trakcie rywalizacji między nim a Ferusem Manusem z żelaznych dłoni. Fulgrim podarował wykuty przez siebie młot mu, yy, swojemu bratu, samemu otrzymując wykuty przez niego miecz. Na krótko przed wybuchem herezji Horusa odebrał go Ferusowi po nieudanej próbie namówienia go na przejście na stronę, e, stronę herez Horusa i herezji i wygranił z nim pojedynku. Po masakrze w strefie zrzutu Fulgrim, którego już wówczas opętał demon chaosu, zaprezentował tę broń Horusowi, przynosząc mu jednocześnie głowę Ferusa Manusa w ramach dowodu swojej lojalności. Później łamacz Kowadeł trafił w ręce Perturabo, który stracił go na rzecz kapitana Morloków z klanu Averni, X Legionu, po bitwie na Idris wokół Grozy. Nie wiadomo, co działo się z nim na przestrzeni mijających wieków, ale młot, jakimś cudem, znalazł drogę do zbrojowni zakonu krwawych kruków, gdzie jest przechowywany po dziś dzień. Znalazł i drogę, i jakimś cudem, krwawe kruki. Tak, te wszystkie sześć słów na pewno, to jest na pewno jakiś tylko zbieg okoliczności. Illuminarium jest bogato zdobionym, przypominającym berłobu zdyganem mocy wykutym przez Ferusa Manusa dla Lorgara w imię wdzięczności za pomoc, jaką jego legion okazał jego synom na Galadon Secundus w trakcie Wielkiej Krucjaty. Jako broń mierząca więcej niż standardowego wzrostu Astartes okazała się być wykuta na miarę siły Lorgara. Zgodnie z legendą, pierwotnie to właśnie Illuminarius miał stanowić wzór, na podstawie którego powstały późniejsze cruziusy Arcanum Kapelanów Astartes. Waga obowiązku to wzór buzdyganów, przeznaczony dla adeptus Astartes, stanowiący relikt zakonu młotów Dorna. Jego płaska głowica jest połączona z miniaturową płytką grawitacyjną, podobną do tych, które biegną po pokładach imperialnych okrętów kosmicznych. Po trafieniu nim w cel, płytka grawitacyjna aktywuje się na krótką chwilę, dramatycznie zwielokrotniając, zwielokrotniając impact uderzenia poprzez sztuczne zwiększenie wagi broni. Zaginiona Maczuga Corsuena, Jak sama nazwa wskazuje, była to legendarna broń, dzierżona niegdyś przez paladyna Corsuena z Legionu Mrocznych Aniołów, choć na przestrzeni mijających wieków zaginęła ona bez śladu, a Startes ze skrzydła śmierci zdołali ją odnaleźć w trzewiach kosmicznego wraku Oletros w późnych latach 41 milenium. I ostatnia ze słynnych broni. Zabójca piekieł. To masywny, mistrzowsko wykonany, obłożony kolcami i sigilami chroniącymi buzdygan mocy, dzierżony przez kapitana trzeciej kompanii zakonu egzorcystów Silasa Albereka. Jest prawdziwą zgubą dla wszystkich wiedźm i demonów. Wykuto go z ultra gęstych stopów metali, przez co jest tak ciężki, by tylko wojownik o sile równej Alberekowi był w stanie go podnieść. Zgodnie z opowieścią na jego temat, zabójce piekieł podarowały Alberekowi święte orda Infizycji z nieznanych szerzej powodów. Podejrzewam, ale tylko podejrzewam, że po to, żeby wybijać demony i inne wiedźmy, tak, tak myślę, ale nie jestem pewien. Kolejnym rodzajem power broni jest miecz. Miecz mocy produkowany w galaktyce w wielu różnych formach i z wielu, wielu różnych materiałów, choć najczęściej jest nim adamantium. Wraz z aktywowaniem ich pola siłowego, często poprzez dotknięcie przycisku kontrolnego na rękojeści, ostrze jest otaczane śmiercionośną, świetlną koroną pola zakłócającego. To pole energetyczne pozwala ostrzu na przebicie się przez ludzkie ciało, kości i większość znanych galaktyce materiałów, co sprawia, iż miecze mocy są niezwykle efektywną bronią do walki w zwarciu. Miecze mocy e, są wykorzystywane przez wszystkie formacje militarne Imperium, włączając w ich poczet Astra Militarum i Kosmicznych Marines. Poza Imperium korzystają z nich heretycy, Astartes, Eldari, Drukari i Nekroni. Miecze mocy są elitarną bronią i oznaką wysokiego statusu w Imperium. Wielu jego oficerów ze wszystkich formacji militarnych nosi je z dumą jako symbol prestiżu, mający zaimponować zarówno sojusznikom, jak i przeciwnikom. Podobnie jak ma to miejsce w przypadku zwykłych mieczy, walczący przy ich pomocy wojownik ma więcej opcji defensywnych i ofensywnych, niż ma to miejsce w przypadku większości broni białej. Na przestrzeni wieków historii imperium, wokół ogromnej ilości wariantów mieczy-mocy narodziło się mnóstwo różnorodnych, st różnorodnych stylów walki, wykorzystujących ich mocne strony i starających się przekuć wszelkie ich wady w zalety. Każdy miec, miecz mocy wymaga sporych nakładów czasu i rzadkich materiałów do wykucia. Z tego powodu są one przeważnie zarezerwowane dla wyższych rangą członków Adeptus Astartes oraz innych wpływowych sług Imperium, jak inkwizytorzy, komisarze i oficerowie Astra Militarum. Jako elegancka i efektywna broń, miecze mocy są popularne wśród oficerów wszystkich formacji militarnych Imperium, niezależnie od tego jak dobrze radzą sobie w walce w zwarciu. Jako znak rozpoznawczy elitarnych wojowników, miecze mocy są prawdopodobnie najniebezpieczniejszą bronią białą w galaktyce. W ręku utalentowanego miecznika łączą w sobie absolutnie śmiertelne możliwości ofensywne i niemal niemożliwą do obejścia defensywę. W całym imperium powstały tysiące szkół władania mieczami mocy, które poświęciły całą swoją wielowiekową historię kształceniu, nowych pokoleń mistrzów i władania ich wieloma wariantami. Podobnie jak ma to miejsce w przypadku pozostałej broni mocy, miecze mocy emitują zakłócające pole siłowe wzdłuż ostrza. W teorii. Każda broń każdą broń można przerobić na broń mocy, mając pod ręką wymaganą do tego technologię, choć w praktyce proces ten jest ogranicza tradycja determinowana przez jej najczęstszych użytkowników, Adeptus Astartes. Widok transludzkich aniołów zemsty, szarżujących do bitwy, jest oniśmielający sam w sobie, jednak po wyposażeniu takiego anioła w broń, która nagle budzi do życia oblekającą ją, ele, oblekające ją elektryczne halo, widok ten staje się prawdziwie inspirujący lub przerażający. W zależności od tego, po której stronie pola bitwy się stoi. Co więcej, każda broń mocy może być wykorzystana również jako zwykła broń w wypadku uszkodzenia jej generatora. Jakie są znane wzory Mieczy Mocy? Miecz Mocy Bal wzoru MK4 nowoczesny wariant Mieczy o Mocy powszechnie wykorzystywany w zakonie krwawych aniołów. Szabla kawaleryjska preferowana przez wielu imperialnych gwardzistów z regimentów dzikich jeźdźców. Broń ta jest cięższa od większości mieczy na stanie departamento monitorum. Posiada ona szersze ostrze, a w konsekwencji również większe pole siłowe. Choć z uwagi na swoją wagę włada się nią mniej zwinnie niż większością innych wariantów mieczy mocy, to prawdopodobnie nie ma lepszej broni białej dla szarżujących kawalerzystów. Dzicy... Jeźdźcy, których stać na szablę kawaleryjską, często noszą ją jako broń zapasową, chwytając za nią zaraz po udanej szarży przy pomocy lanc. W ten sposób dzicy jeźdźcy są w stanie zmieść z pola bitwy pierwsze szeregi wrogiej piechoty i błyskawicznie zmasakrować ich uciekających kompanów w dzikiej pogoni. Ostrze mrozu. Ostrza mrozu mogą przyjąć formę miecza. To pora miecza łańcuchowego i każdego innego rodzaju broni wyposażonej w ostrze. Jest to broń ekskluzywna dla zakonu kosmicznych Wilków, ale stanowi ekwiwalent niemal każdej innej broni mocy w imperium. Każde z ostrzy mrozu jest uważane za najcenniejszą broń ich zakonu, a każde z nich jest dziełem jednego z żelaznych kapłanów. Wzór Ingeldina to jest wariant powszechnie wykorzystywany w wielu zakonach Adeptus Astartes. Ostrza honoru. Każdy z tych mieczy mocy był darem dla jednego z czempionów zakonu Ultramarins. Ostrza honoru sprawują się najlepiej przy jednoczesnym wykorzystywaniu przez dzierżącego jedno z nich wojownika, pałasza lub sztyletu. W taki sposób ostrza wspierają się wzajemnie w trakcie walki, dając czempionowi szansę na idealnie prowadzoną obronę i atak, łącząc szybkość ze śmiertelnie potężnym polem siłowym broni mocy. Płonące ostrze wzoru loi. Sytuacja, którą z początku uznano za wyprodukowanie kilku wadliwych partii mieczy mocy przez pohańbione klowis monitorum, z czasem zaowocowała stworzeniem całkowicie nowego podtypu broni mocy po tym, jaki użytkownicy odkryli, na jakiej zasadzie wadliwe pole siłowe ich broni podnosiło temperaturę ostrza do 600 stopni. Hutnicy z Loi rozpoczęli własne śledztwo w tej sprawie i zdołali opracować recepturę na wyrób płonących ostrzy. Mieczy mocy, które wytwarzają wokół ostrza tak wielkie ciepło, iż jest ono w stanie z łatwością przeciąć ciało i kości wraz z każdym uderzeniem. Pomimo dobrej izolacji, użytkownik jest w stanie poczuć, iż w okolicach ostrza, zaledwie kilka centymetrów od jego własnych palców, szaleje właśnie prawdziwe piekło. Z tego powodu broń ta jest ekstremalnie niebezpieczna, nie tylko dla wszystkich wrogów imperium, ale i dla wymierzających im zemstę wojowników imperatora. Miecz mocy Mars wzoru Mark II, wariant powszechnie wykorzystywany przez Mroczne Anioły. Miecz mocy wzoru Mordian, wariant mordiański został opracowany z myślą o wspieraniu defensywy władającego nim wojownika. Te miecze mocy są lżejsze, cieńsze i obosieczne. Miecz mocy wzoru Munitorum, model powszechnie, powszechny wśród oficerów Gwardii Imperialnej. Ostrze paragońskie, wykorzystywany głównie w czasach Wielkiej Krucjaty i Herezji Horusa, Broń ta stanowiła efekt wytrawnego kunsztu starożytnych ludzkich kowali i była uważana za niezastąpione relikwie z czasów mrocznej epoki technologii. Ostrza paragońskie były bardzo rzadko spotykane i przyjmowały wiele różnych form. Do najpowszechniejszych ostrzy paragońskich należały miecze oburęczne, z których wszystkie były wyjątkowo dobrze wyważone i wytrzymałe. Jedynie kilka najbardziej unikatowych w imperium mieczy łańcuchowych mogło pochwalić się równie fenomenalną siłą zniszczenia. Niezależnie od ich kształtu, ostrza paragońskie były w oczach wojowników imperium dosłownie bezcenne. Terraniczny wielki miecz. Ogromny, oburęczny miecz wykorzystywany przez rycerzy Cenobium z legionu mrocznych aniołów. I tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek na temat broni i mocy. W następnym będą słynne miecze mocy, a ponieważ jest tego bardzo, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć stron samych, samych mieczy mocy, a i to tylko na razie mówimy o, o, o Imperium, no to, no to jest tego srogo. Potem będą Miecze Mocy Zinos e, i więc jeszcze jest tego trochę. Tak więc do następnego odcinka zapraszam. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Do następnego razu. Strzałeczka. Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.